Czy jesteś tą osobą, która ma w swoim otoczeniu kogoś, kto cię denerwuje, poniża? Czy jesteś tą osobą, która ma w swoim otoczeniu kogoś, kto cię zawstydza? Bo jeśli tak, to musisz sobie zadać jedno pytanie. Dlaczego ciebie to tak mocno dotyka? Prawdopodobnie kiedyś w swoim dzieciństwie miałaś podobną sytuację i jako dziecko nie mogłaś zareagować inaczej niż milcząc i cierpiąc po cichu. Dzisiaj, kiedy sytuacje są podobne, mózg reaguje schematem z dzieciństwa, kiedy nie mogłaś się bronić, ale nie umarłaś od tego. Jest to dla mózgu pozytywny schemat przetrwania. I w podobnych dzisiaj sytuacjach, kiedy ktoś uwłacza tobie, ty milczysz i cierpisz, bo to jest dla twojego mózgu normalna sytuacja i należy się tak zachować. Natomiast sytuacja ta, kiedy jest powtarzana, po prostu skraca ci życie. W naszym DNA znajdują się chromosomy. Na końcach tych chromosomów są takie ochronne czapeczki, telomery, których stres powoduje skracanie się. W związku z tym skraca się twoje życie. Czy warto jest nie stawiać granic i ryzykować swoje życie dla kogoś, kto chce się tylko wyżyć na tobie? Czy tak siebie nie szanujesz, że twoje życie i zdrowie jest niczym w obliczu tej osoby, która po prostu tylko wyładowuje się na tobie? Jeśli nie potrafisz postawić granic, zapraszam cię do współpracy i do podwyższenia wartości siebie, pewności siebie, która da ci tą wolność w stawianiu granic.